Uczymy się na pracę klasową z WOS-u Starter Pack, rumianek i mięta. Zaczynamy study vloga. Muszę teraz napisać ten sprawdzian, bo mamy dzisiaj wtorek, jutro środa, także szybko zleci. I muszę się właśnie pouczyć jeszcze na historię. Uczę się zawsze za dużo z tego WOS-u. Na te prace klasowe, na te sprawdziany dosłownie potrafię cytować podręcznik. Dość szybko zapamiętuję taki gotowy tekst, że tak naprawdę wystarczy mi te 2-3 razy i ja już potrafię zapamiętać to dokładnie tak samo, jak to leci w podręczniku, więc jeśli chodzi o taką czystą pamięciówę, to nie mam z tym problemu. Takie tendencje do uczenia się tak trochę na blachę i to nie jest kontrolowane przeze mnie i nie robię tego na siłę. Przed chwilą się też popłakałam, ale w ogóle nie z powodu WOS-u, nauki, cokolwiek. Mam tutaj też takie o rzeczy od prezentu. Wszędzie mam to dosłownie na łóżku, bo ogarniałam prezent, dlatego że robimy sobie z dziewczynami na piątek, na nockę prezenciki. Czy chce mi się tego uczyć? Trochę już nie, trochę już mi to zbrzydło, bo trochę za dużo się chyba tego uczyłam. I teraz do Was gadam i już wypiłam połowę tej butelki, już tutaj mam tą wodę, nawet mniej. Więc to jest naprawdę super, bo to jest jakieś, nie wiem, czuję się mega fajnie, jak piję wodę z czegoś takiego. Nie mam za bardzo żadnych książek do czytania w domu, ale została mi jeszcze ta, którą kupiłam sobie jakoś w wakacje i dalej jej nie przeczytałam. Zamówiłam sobie dzisiaj jedną książkę, więc będę miała co czytać. Mam też co prawda lekturę, ale miałam ochotę przeczytać jedną, więc jak mi przyjdzie, to Wam pokażę. Ostatnio przeczytałam sobie The Great Gatsby i też mi się bardzo podobało. Odzywam się do Was w ten niesamowity, piękny dzień, generalnie super, wszystko super. Wróciłam do domu po 4 godzinach lekcyjnych, także dlatego taki fajny dzień, ale siedziałam teraz z moją mamą i gadałam i jest już jakaś prawie 15. Ostatnio mam nowy plan edukacyjny. <laughs> Sama sobie wymyśliłam, no nie chciałam o tym gadać, bo może to zostać źle odebrane, ale ja mówię o faktach. Jestem na 120 może stronie w podręczniku z WOS-u, z 400, coś w tym stylu. I skończyliśmy dopiero pierwszy dział, a <laughs> jest jeszcze jeden dział, który też nie jest najkrótszy i później jest prawo, którego myślę, że nie zaczniemy w tym roku.
Trzecia klasa, <laughs> WOS rozszerzony i nie będę tego komentowała, ale po prostu stwierdziłam, że muszę się sama za to wziąć w takim razie. Już zaczęłam ostatnio prawo sama i ten dział, co jakby skończyliśmy, no to robiłam normalnie. I teraz jest jakiś dział o tam polityka publiczna i takie ten, i go zostawiam i niech on sobie tam będzie w szkole robiony, jakim tempem tam będzie. A ja sobie zaczynam sama prawo i będę robiła po prostu sama, żeby tą książkę od trzeciej klasy skończyć szybko. Myślę, że zrobię to w przeciągu 2 miesięcy maksymalnie i normalnie kupię sobie po prostu do czwartej i będę leciała, bo w czwartej klasie myślę, że to nie jest czas na nadrabianie książki jeszcze z trzeciej. Woda i będziemy się uczyć, ale dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek i jutro jest właśnie nocka z dziewczynami, więc już się nie mogę doczekać. Wczoraj czytałam tą książkę The Bell Jar. Czytanie po angielsku to jest coś, co nie wiem, trochę skacze na głęboką wodę, bo mój poziom angielskiego nie jest na tyle zaawansowany, żeby zrozumieć wszystko w 100%. Rozumiem, co się dzieje, łapię, wiecie, wydarzenia i tak dalej, ale czasami jak są takie bardziej rozbudowane opisy czegokolwiek, to się trochę gubię, bo jednak wiedzieć, co się dzieje, a rozumieć tekst dotyczą właśnie opisów jakiejś takiej bardziej przestrzeni, to ciężko mi jest czasami ją wyobrażać, bo niektóre wyrazy widzę pierwszy raz na oczy. Próbuję, zamówiłam sobie też Emmę, Jane Austen i czekam, bo mam do odbioru w Empiku, ale nie wiem, kiedy ona przyjdzie. Miałam nadzieję, że przyjdzie jutro i bym miała na weekend, ale zobaczymy. Więc wiecie co, ja się zabieram po prostu za WOS. Mam tu, wow, Lubisia. Bardzo ciekawy ten ekwipunek do nauki WOS-u. Będę to robiła wszystko swoim tempem, będę też sobie robiła notatki na iPadzie też od razu, żeby później nie musieć ich robić. W sensie później mam tutaj na myśli stricte przed maturą, na kilka miesięcy przed, bo dużo czasu się na to straci. Więc próbuję trochę przyspieszyć pracę i być sobie wdzięczna. Robiłam sobie pierwszy temacik. Był w sumie łatwy. Co tu robi Eda Chodakowska? Influencerka nazywana. <laughs> Krótki dział, bo to jest propedeutyka prawa i w sumie nic tu takiego nie ma. Sobie przeczytałam ten temacik ostatnio, jak siedzieliśmy, mieliśmy coś na auli i sobie tam pozaznaczałam jakieś rzeczy, ale tu ogólnie nic nie ma za bardzo. Robię sobie notatki na iPadzie. Jeśli chodzi o aplikację do notatek, to to jest Cola Note. Ona jest bezpłatna i to myślę, że jest największy jej plus, dlatego też nie testowałam żadnej innej, bo jak ją sobie pobrałam i ona mi się spodobała, że jest wszystko z nią ok, wszystko na niej mogę robić i nie ma żadnych jakichś takich minusów, no to już przy niej zostałam, więc nie testowałam tak naprawdę żadnej innej. Miałam też ten okres próbny na GoodNotes, ale nie zauważyłam, żeby czymś to się różniło jakoś bardzo. Mam też zakreślacze, będę sobie przerabiała te tematy, mam też swoje karty pracy, żeby po każdym temacie robić, więc plan jest taki, że po prostu będę robiła sobie notatki na bieżąco z jakichś tam pojęć i takich rzeczy, żeby mieć później, wiecie, wszystko w jednym miejscu.
Więc zaczynam, zobaczymy, ile będę to robiła, bo jest 14:55, także chciałabym to porobić troszeczkę i mam nadzieję, że zrobię tak z 3 tematy. W sensie zrobię sobie notatki z tego, zacznę jeszcze jeden i fajnie by było, jak zrobię jeszcze jeden. Albo chociaż zrobię jeden i porobię sobie zadanka. Więc zobaczymy, jak to pójdzie, bo dość długo robię notatki, dlatego że jestem perfekcjonistką straszną, jeśli chodzi o właśnie takie notatkowe rzeczy i chcę, żeby one wyglądały jak najładniej, a tak naprawdę nie wyglądają, <laughs> bo nie mam zbyt dużego talentu w robieniu takich notatek. Więc study with me. Będę sobie robiła, wy też możecie się pouczyć, jak macie mood akurat. Jak piję wodę z tego, to piję o wiele więcej wody, bo ostatnio już miałam jakąś fazę, że piłam dość mało wody, co jest do mnie dość niepodobne, bo ja naprawdę piję wodę litrami. Ogarnęłam jeden temat, zrobiłam sobie notatki, ogarnęłam już kolejny temat, ale zadanie robiłam tylko do pierwszego i mam jeszcze nieskończone notatki do tego drugiego, więc będę robiła dalej, ale jest godzina prawie 18. Ale wiadomo, że w ciągu tego miałam jakieś przerwy. Teraz zobaczcie, co ja sobie znalazłam jako motywację do nauki. Nigdy, dosłownie nigdy nie oglądałam takich rzeczy, ale oglądałam jakiś filmik na YouTubie i przypadkowo mi się to wyświetliło. W tle leci jeszcze jazz. Więc to jest po prostu coś, to jest coś niesamowitego do nauki. I mogę Wam zostawić linka, ale zrobimy sobie teraz tego test i ja dalej się będę uczyła. Tylko kurde, miałam robić notatki na iPadzie, a sobie to włączę na iPadzie. Więc notatki zrobię później i po prostu przerobię jeszcze jeden temat. Także taki jest właśnie plan. Zobaczymy, jak mi się będzie z tym uczyło, ale ej, mega fajne.